Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym materiale pomówimy sobie o ofertach typu Order Bumps, ale nie o takim typowym zastosowaniu, które zna na pewno każdy z nas, czyli oferta jako taki dodatkowy produkt, który prezentujemy w koszyku zakupowym, by tym samym podbić jego wartość, tylko mówimy sobie Order Bumpsy w troszkę innym zastosowaniu, powiedzmy w trochę nowej odsłonie. Mianowicie można takie oferty przedstawić na stronie podziękowania, czy to za zapis na webinar, czy na przykład po pobraniu darmowego lead magnetu. Mam nadzieję, że zaciekawieni. Jeśli tak, to zapraszam oczywiście do oglądania, gdzie sobie skonfigurujemy to krok po kroku, żeby każdy wiedział, jak to może zrobić u siebie na platformie. Na samym początku musimy oczywiście taką ofertę Order Bump utworzyć, także w tym celu przechodzimy do panelu administracyjnego, rozwijamy zakładkę Moja sprzedaż, następnie przechodzimy do Bumps Offer. W tym miejscu zielony przycisk dodaj nową ofertę i standardowo uzupełniamy po kolei wszystkie pola. Na samym początku wpisujemy nazwę naszej oferty. Jest ona widoczna tylko i wyłącznie dla nas, żebyśmy wiedzieli, co to dokładnie jest za oferta. W następnym punkcie wybieramy produkt płatny, który ma być przyznany w ramach zakupu tej oferty. Także w tym miejscu wybieramy koszyk zakupowy naszego produktu. Tutaj mamy pięćdziesiąt dwa pomysły. Wpisujemy cenę, u mnie będzie to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Standardowa cena tutaj powiedzmy dziewięćdziesiąt siedem złotych. Uzupełniamy dalej tytuł oferty. Ja tutaj na leniucha powiedzmy skopiuję sobie z drugiej strony. Skorzystaj z pięćdziesięciu dwóch sprawdzonych metod. Podtytuł oferty: jak zarabiać na wiedzy, pasji i doświadczeniu. Następnie uzupełniamy jeszcze krótki opis. Poznasz pięćdziesiąt dwa sprawdzone metody na przekształcenie swojej wiedzy w dochodowy biznes online. Dowiedz się, jak tworzyć kursy, produkty cyfrowe i generować pasywny dochód. Książka jest bezpłatna, płacisz tylko za dostawę. Uzupełniamy również jeszcze tekst naszego przycisku. W moim przypadku będzie to po prostu dowiedz się więcej. I w tym miejscu na samym dole mamy takie pole opcjonalne, ale akurat w naszym przypadku jest one obowiązkowe. Musimy wybrać przekierowanie, czyli gdzie nasz użytkownik ma trafić po wciśnięciu naszego przycisku dowiedz się więcej. No i my tutaj na samym początku chcielibyśmy, żeby ten ktoś trafił do naszego koszyka pięćdziesiąt dwa pomysły. Także w tym miejscu go sobie wybieram. Klikam dodaj. Co muszę jeszcze zrobić, to dograć grafikę, miniaturkę naszego produktu. Także klikam tutaj, wybieram nasze zdjęcie. Oczywiście można sobie jeszcze je wykadrować. U mnie wszystko jest tak, jak powinno, także klik, klikam zatwierdź, zapisz i wyjdź. W tym momencie oferta jest zrobiona, trzeba ją jeszcze podczepić do naszej strony z podziękowaniem. Tak więc przechodzimy sobie do zakładki moje strony, zapis na webinar i tutaj mam już jakiś zapis na webinar utworzony. Wchodzimy do jego edycji, przechodzimy do ostatniej zakładki siódmej, zaawansowana konfiguracja. W tym miejscu ważna sprawa, gdzie przekierować klienta po poprawnym zapisie. Nie może to być na zewnętrzną stronę, no bo wtedy nasz użytkownik trafi na tą konkretną stronę, a my chcemy, żeby trafił na prostą stronę dziękuję Ci skonfigurowaną w tym module.
Uzupełniamy treść tej podstrony. W moim przypadku bardzo krótko. Dziękuję Ci za zapis na to wydarzenie. Spotkanie odbędzie się tutaj. W tym miejscu oczywiście powinien być link do spotkania. Dołącz do grupy na Facebooku, która zrzesza organizatorów wydarzeń, szkoleniowców oraz osoby działające w branży kursów internetowych. Także powiedzmy jeszcze mała autoreklama. Opcja, która nas w tym materiale najbardziej interesuje, znajduje się poniżej, czyli wybierz oferty, ważna sprawa, maksymalnie trzy, skonfigurowane w zakładce Bumps Offer do promowania na podstronie Dziękuję Ci. Także tutaj z rozwijanej listy mamy tylko w moim przypadku jedną taką ofertę. Wybieram ją sobie, zjeżdżam na sam dół, zapisuję tą stronę, klikam podgląd. Możemy się oczywiście zapisać, także niech będzie Jakub, Jakub Web To Learn. Telefon tutaj też podajmy, zapoznaliśmy się i oczywiście akceptujemy regulamin. Zapisujemy się, czekamy krótką chwilę, aż nasz, aż nas przerzuci na kolejną stronę. No i tak naprawdę jest to wszystko gotowe. Mamy naszą prostą stronę, nasza krótka treść i nasza, co przed chwilą wgrana oferta Order Bump. Po wciśnięciu oczywiście dowiedz się więcej przekieruje nas do koszyka zakupowego. Natomiast w sumie same ważne sprawy w tym materiale. Jest jeszcze jedna informacja, bo możemy przekierować użytkownika nie od razu bezpośrednio do koszyka zakupowego, tylko na przykład na zewnętrzną stronę, gdzie będzie cały opis tejże książki. Już pokazuję co i jak. Oczywiście przyda nam się strona naszego produktu, także ja skopiuję sobie jej link, wracamy się do platformy i następnie musimy przejść do zakładki metody płatności. W tym miejscu klikamy dodaj nową metodę płatności i teraz nie podczepiamy żadnej bramki płatniczej, tylko z rozwijanej listy zjeżdżamy na sam dół i wybieramy własny link U R L. W tym miejscu wpiszmy sobie jeszcze nazwę, tutaj przykładowo niech będzie ta sama co w przypadku nazwy Order Bumpa i we własnym linku U R L wklejamy link do naszej strony internetowej, do naszego landing page'a. Dodajemy tą metodę płatności, wracamy się znowu moja sprzedaż Bumps Offer, edycja i jedyne co musimy podmienić to tutaj tą naszą ostatnią opcję, czyli przekierowanie po zakupie. Tutaj zjeżdżamy i wybieramy metody płatności i naszą nowo dodaną metodę płatności. Zapisz i wyjdź. Wejdźmy sobie wtedy jeszcze raz z mojej strony, zapis na webinar, podgląd, zapiszmy się jeszcze raz, czyli Jakub, numer telefonu, zapoznałem się, zapisuję się. Nic się tutaj wizualnie nie zmieniło, ale po kliknięciu dowiedz się więcej zostaniemy przekierowani na nasz landing page, gdzie oczywiście klient może zapoznać się z daną ofertą, z danym produktem i w tym miejscu jest już przekierowanie do naszego koszyka zakupowego. Tak jak wspomniałem chwilę wcześniej, takich ofert na jednej stronie może być trzy, także śmiało zachęcam do wypróbowania i do wdrożenia tej opcji u siebie na platformie. A gdyby ktoś tą opcję chciał zastosować na swojej stronie z pobraniem lead magnetu, działa to dokładnie tak samo. Zakładka mojej strony lead magnet, przechodzimy do edycji konkretnej strony, zakładka siódma, zaawansowana konfiguracja I analogicznie do zapisu na webinar w tym miejscu podpinamy naszego bumpa. Ja ślicznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zapraszam do skomentowania. Jeśli coś jest niejasne, śmiało pytajcie w komentarzach. Ja się żegnam i do usłyszenia w następnym instruktażu. Do widzenia.